Pewnego dnia John Mart Kalimpong odwiedził galerię handlową w swojej okolicy na Filipinach. Przemierzając korytarze budynku, mężczyzna zauważył coś bardzo niecodziennego. Na podłodze, po środku, bardzo wygodnie leżał sobie bezdomny pies. Jego zachowanie wskazywało na fakt, że zwierzę poszukuje kogoś, kto okaże mu choć trochę miłości. John zaczął nagrywać dziwne zajście, dzięki czemu uchwycił moment, kiedy psem zainteresowała się ochrona galerii. Reakcja ochroniarza była jednak zupełnie inna niż można się było spodziewać. Zamiast zdecydowanego i nieprzyjemnego przegonienia zwierzęcia z budynku, pracownik ochrony najpierw okazał pieskowi miłość, której z pewnością bardzo potrzebował. Zwierzę wydawało się szczęśliwe, merdało nawet swoim ogonem. To, co stało się później, jest jednak jeszcze ciekawsze. Otóż pies nie został wyrzucony z galerii. Wprawdzie stało się coś zupełnie odwrotnego. Kiedy zarząd galerii dowiedział się o tym, jak dobrze pies czuje się w ich dobytku, zaproponował mu interesującą posadę. Tym samym Dog Dog, bo tak nazwane zostało zwierzę, dołączył do zespołu ochroniarzy całego budynku. Władze galerii przyznają, że starają się budować poczucie bliskości i wsparcia między ludźmi i zwierzętami i z pewnością dobrze im to wychodzi, co widać po Dog Dogu. Teraz kiedyś bezdomny pies otoczony jest przez ludzi, którzy bardzo go kochają i okazują mu troskę, a zwierzę nie pozostaje dłużne i odwzajemnia ich uczucia ze zdwojoną siłą. Obecność Dog Doga w zespole ochroniarzy galerii ma jeszcze jedną zaletę. Jest on swoistym celem wizyt wielu klientów, gdyż nie ma co ukrywać, rzadko kiedy możemy spotkać psiego pracownika w galerii handlowej. Koniecznie daj znać w komentarzu, co sądzisz o niesamowitej historii pieska imieniem Dog Dog. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się spodobał i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych równie pięknych historii. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!